Refren. Bez wysiłku, od niechcenia, akustyczne wydarzenia wywołane są czasami wysokimi obcasami. Dobrze wiedzą ich sprawczynie, jak wypełnić pięciolinię. Kilka kroków i przez skórę chłoniesz całą partyturę. Tutaj refren zagubił się gdzieś. Tak narracji wciągnęła nas treść. Wyjątkowość owych nutek niesie w końcu taki skutek, że zrywają się oklaski w formie słownej, tych na płaskim. Bowiem ci już instynktownie lubią się wyrazić słownie, by ku dalszym zmierzać skutkom z taką wyjątkową nutką. Znowu refren powinien tu być, ale wątek nie daje nam żyć. Zamyślenie ekspedientki lubi przyjąć kształt piosenki. Akurat to z jakichś przyczyn miało miejsce w obuwniczym. Może nogi ją tam niosą, gdzie się raczej bywa boso. Pozostańmy z domysłami i nie wchodźmy tam z butami. A ten refren, co dotąd tak nas, pewnie tam się odezwie nie raz.